Witajcie kochani na kanale Mona-Art. Z tej strony Monika. Dzisiaj chciałabym z Wami zrobić taką bardzo prostą karteczkę wielkanocną. Mam już przygotowane materiały. To jest taka kartka z jajem, no bo przecież jest Wielkanoc. Wykonałam ją z takich papierów z piątku 13, z takiej z nowszej kolekcji trochę, z tego roku, no w każdym bądź razie Hello Spring. I miałam arkusz 3 i arkusz 2. Sobie takie wybrałam, bo najbardziej mi takie były wielkanocne. Nie chciałam typowo jakichś papierów króliczki i tak dalej, ponieważ to nie jest kartka, którą dajemy jakimś dzieciom na przykład lub wysyłamy do domu, gdzie są również dzieci. Tylko tworzyłam w niej kartki, które były rozsyłane do lekarzy i różnych organizacji. I tutaj już mam przygotowane elementy. Używałam do tej kartki w każdym bądź razie takiego wykrojnika Craft and to Design CW008 Bazi. Kupiłam je ostatnio, ponieważ nie miałam takich szczególnie jakoś dużej ilości tych właśnie wykrojników wielkanocnych, a te, które miałam, już używałam w poprzednich latach. I chciałam zrobić troszeczkę coś innego i tutaj też kupiłam jaja z Nelly's Choice. Są bardzo fajne, bo jest ich bardzo dużo tutaj różnych rozmiarów i można sobie idealnie je dopasować. Oczywiście klej, sznureczek, nożyczki, taśma dwustronna i tutaj już mam przygotowane wszystkie elementy na tą karteczkę, włącznie już środek mam nawet wypisany. I tutaj sobie to jajko wycinałam z papieru, który jest tą pierwszą warstwą, a żeby go trochę przeoszczędzić, to po prostu wycięłam go z tego papieru, który jest pod spodem, a tego i tak nie będzie później widać. No dobra, w takim razie do dzieła. Przyklejam sobie tutaj pierwszą warstwę. Ostatnio Magiki kupowałam z okazji Dnia Kota w piątku, <laughs> znaczy w Pussycat, w P13. Pussycat? Nie, to jest P13 po prostu. Ale właśnie reklamy były na Pussycat, to bardziej się kojarzy z tym klubem. I są one bardzo fajne. Są teraz plastikowe właśnie tubki z precyzyjną końcówką i mi się z nimi bardzo fajnie pracuje. Nic w ogóle nie leci z tych tubek, nie wiem, jakim cudem to tak jest, bo w innych, w tych metalowych było wyciskane. I podoba mi się też to, że ten klej faktycznie do samiutkiego końca nam z tej tubki zlatuje. Myślę, że w tych metalowych tubkach zostawało nam więcej tego kleju i więcej szło do wyrzucenia. Tutaj właśnie jak sobie tą tubkę tak stawiam, a widzicie, tutaj wsadzam sobie ją w sznureczek. Przepraszam, jeśli coś hałasuje, bo mój kot właśnie zaczyna broić.
Franuś właśnie zwalił moje pudełko od soczewek. Ten papier, który jest głównym papierem na kartce, sobie podklejam. Tutaj mam taką bermatę jakąś już ubrudzoną trochę, bo często na bermacie sobie coś tam tuszuję i na przykład pędzelki sobie <laughs> czyszczę też na bermacie, ale potem ją wykorzystuję. O, właśnie mój kot się zbliża i zaraz będę musiała chyba go przegonić, bo coś tu będzie mi broił. No, wskoczył na legowisko, na które na co dzień nie wskakuje. No tak, kto zrozumie kota. Ja co roku dla stowarzyszenia, do którego należę, właśnie wykonuję kartki. Są to kartki właśnie, tak jak wspominałam, do różnych lekarzy, kardiochirurgów i też właśnie do różnych fundacji, do ministerstw i tych kartek mam całkiem sporo do wykonania. Więc one nie mogą być zbyt skomplikowane, bo wykonuję ich dużą <laughs> ilość, więc by zajęło mi to bardzo, bardzo dużo czasu. A poza tym ta kartka musi być prosta, nie może być zbyt trójwymiarowa, ponieważ musi się zmieścić w kopercie. O, kotek chyba się szykuje do spania. Tak jak mówiłam, kartka musi się zmieścić w kopercie i dlatego muszę ją robić właśnie taką płaską. Zawsze staram się, żeby te kartki co roku, no oczywiście, że nie mogą się powtarzać, natomiast mimo że wykonuję ich całkiem sporo, to wykonuję wszystkie identyczne, bo jak wiecie, to tak jak z zaproszeniami. Jeśli wykonujemy takie same, to nam ta praca idzie całkiem szybko i sprawnie, bo nie wyobrażam sobie, gdybym miała zrobić nawet 10 rodzajów kartek. Ach, jeszcze bym o jednej rzeczy zapomniała. No widzicie, już chwileczkę. Tutaj sobie na jajkach, na tym dużym jajku jeszcze robiłam tuszem przez maskę. Ja mam tutaj takie swoje rameczki. I zaraz szukam tuszu. Robiłam sobie wzorek, żeby troszeczkę wypełnić tą moją pracę. No i właśnie w tym momencie przydaje mi się ta birmata, z której korzystam. I ostatnio sobie zakupiłam tą szczoteczkę taką w Actionie. Nie wiem, ona kosztowała 5 zł z czymś, z jakimiś takimi gąbeczkami jeszcze do makijażu. I powiem Wam szczerze, że bardzo fajnie się na tych maskach odbija, bo jakimiś takimi innymi tymi gąbeczkami właśnie też z Actiona tak strasznie haczy jakby te maski. A ta mi się właśnie bardzo fajnie tą szczoteczką robi. Ale muszę sobie kupić kilka sztuk, ponieważ no, używam, na razie dopiero kilku rzeczy używałam, ale boję się, że ten tusz na trwałe tak jakby się wgryzie w tą szczoteczkę i zacznie mi brudzić te tusze przede wszystkim. No, nie korzystam też z jakichś super tuszy. Mam trochę Memento, trochę Distressów, no ale korzystam również z tych z Actiona.
I o ile tamtych mi nie jest bardzo szkoda, to te memento i distresy chciałabym, żeby jeszcze mi troszeczkę służyły. Zawsze sobie tą szczoteczkę też wycieram później. Zupełnie o tym zapomniałam, wiecie, <laughs> że miałam potuszować trochę. Moje jajo. Teraz sprawdzę, czy dobrze pilnuję tego właśnie, żeby sprawdzać za każdym razem, czy kartka mi się dobrze otwiera w dobrą stronę, ponieważ chyba raz mi się zdarzyło, że już wszystko przykleiłam i się okazało, że kartka mi się otwiera nie w tą stronę, w którą bym chciała. Chociaż ostatnio robię kartki, które się otwierają do góry. No i w sumie byłoby kiepsko, gdybym <laughs> zrobiła kartkę i by się okazało, że ona się otwiera do dołu. Bo o ile bym miała kartkę, którą bym chciała zrobić w ten sposób otwieraną, a okazałoby się, że mam ją w taki sposób, no to jeszcze byłoby ok, bo to niewiele się tam zmieniło. No ale taką bubę kiedyś raz zrobiłam, już teraz się pilnuję. Gdzie mój klej? Szczotki nie potrzebuję. Bardzo fajne są te gałązki bazi, bardzo delikatne tak naprawdę, ale na Wielkanoc są po prostu idealne. Jest jeszcze do wyboru taka gałązka, która ma tylko, znaczy też z Craft and Design wykronik, ale ma tylko jedną tą gałązeczkę. Ja sobie wybrałam tą, która ma dwie, bo zawsze mam możliwość sobie ją troszeczkę rozciąć. A cenowo wychodziło to podobnie. Ja też, tak jak zobaczycie, tych jajeczek nie przyklejam jakoś na takie warstwy, tak jakbym robiła kartkę taką trójwymiarową. Tylko po prostu sobie gdzieś tam po swojemu naklejam właśnie na płasko, żeby te elementy jak najmniej odstawały. Jutro już muszę karteczki wysłać, więc chciałam jeszcze Wam dzisiaj tutaj nagrać. Nie jest zbyt to ambitny filmik i ta karteczka, ale nie wszyscy wykonujemy jakieś takie skomplikowane prace. Czasami ja na początku też tak miałam, że wykonywałam takie trójwymiarowe i obszerne kartki, a nie potrafiłam zrobić tych bardzo, bardzo prostych. I wiem, że niektóre osoby też mają trochę z tym problem, ze względu właśnie na to, że u nas w Polsce się my robimy skraperki i skraperzy robimy takie właśnie 3D karteczki i się uczymy robić takich właśnie od początku takich wysokich kartek, znaczy obszernych, grubych, i potem właśnie mamy ten problem, że nie zaczynaliśmy od takich płaskich i nie potrafimy przez to ich zrobić. Tutaj sobie zawiązuję sznureczek. I tak naprawdę kartka nasza jest skończona, bo ona taka właśnie prościutka miała być.
Jak widzicie, nic skomplikowanego. A teraz Wam coś pokażę. Tada! Gdybyście chcieli wiedzieć, ile ich tu jest, to jest ich dokładnie 61 sztuk. <laughs> Troszeczkę się narobiłam, ale była to bardzo satysfakcjonująca i przyjemna praca. Również tutaj z tyłu jest moje logo. Łaj, do góry nogami. Moje logo. No to tak jak widzicie, troszkę się narobiłam, ale już na szczęście się zbliżamy do Wielkanocy, więc praca jest już skończona. Jutro kartki lecą w świat. Mam nadzieję, że ten filmik Wam się podobał i skorzystacie z tak prostego tutoriala. Dziękuję Wam bardzo za obecność. Do zobaczenia, kochani. Pa, pa!